Halo, halo, witajcie z tej strony DUAlle, a przed wami kolejny odcinek z gry Euro Truck Simulator 2. I jest to mapka Real Poland 1 do 1. Więc bez zbędnego gadania, tam już któryś pierwszy odcinek fajnie się przyjął. Więc lecimy sobie dalej, tym razem z Psucina do Stanisławowa. Mamy spory kawałek. Jeszcze musimy tutaj odwiedzić Wólkę i tutaj musimy też kiedyś tutaj zajrzeć, no ale tym razem jedziemy sobie tutaj. Oj, bo jadzio. Się muszę przyzwyczaić, że to jest bardzo, bardzo wąsko i po prostu, no to let's go. Lecimy ile fabryka dała tak naprawdę. Kurczę, mam wrażenie, że jakoś tak ta kamera jakoś dziwnie jest w tej ciężarówce ustawiona. Mam wrażenie, bym jakoś bardzo, bardzo wysoko siedział. No ale może mi się tylko wydaje. Musimy delikatnie zwolnić. 8 km przed nami, więc nie ma tragedii, ale no i lecimy sobie dalej. Musiałem zrobić jednego moda wywalić, bo Bo chodziło o to, że tutaj cały czas było tak ponuro troszeczkę na tych odcinkach, bo był mod na realistyczną grafikę. Tutaj jeszcze coś mamy. Kiedyś musimy sobie tutaj podjechać, jak zarobimy na nowy samochód ciężarowy. A teraz mamy troszeczkę słonka, będzie to troszeczkę lepiej widać. Takie oto Iveco. A my sobie lecimy 10 minut drogi, 6 km. Więc let's go. Postaram się jak najwięcej zrobić zleceń. A jeszcze sobie coś sprawdzimy tutaj właśnie. Tutaj nic nie ma, czyli my tutaj możemy tylko <clears throat> pewnie jak już mamy swój własny samochód, to pewnie tylko stąd możemy zabierać ładunki. No ale to nic, z czasem to wszystko się oj, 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 ogarnie. Jedziemy tak naprawdę przez same lasy, więc nic ciekawego tutaj nie zobaczymy. Ale podoba mi się ta mapka, naprawdę, to robi to świetną robotę. No i również do Halloween <clears throat> zostało 5 dni, więc postaram się jeszcze nagrać z tego eventu halloweenowego coś. Tak, żebyście właśnie mogli sobie też coś tam ciekawego zobaczyć. Jesteśmy w Pomiechówku. Musimy się tutaj zatrzymać. Oj, widać tyle co nic. Ale chyba nic nie będzie akurat jechać.
Dobra, jedziemy dalej. Pędzimy, ile fabryka dała, bo zostało nam jeszcze 3 kilometry. Więc nie tak źle. No i sobie skręcamy w prawo. Pomalusiu, pomalusiu. O, wow, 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 wow. No i cóż teraz, cóż teraz? Aż zrobimy sobie zdjęcie tego wszystkiego. Także, ale nie mogę stąd wyjść. To jest najlepsze. Nie mogę stąd wyjść. Dlaczego tu mi cały czas deszcz pokazuje? Nie rozumiem. O, zrobimy. Zrobimy to tak. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Kurczę, szkoda, że nie mogę. O, właśnie. Coś takiego, tylko te zajeżdżające auta mnie trochę irytują, bo o. Zrobimy coś takiego. No i dobra, jedziemy dalej. Naprawdę tu jest bardzo, bardzo niebezpiecznie.
Ale na szczęście lecimy dalej. No niestety, trochę nam uszkodzeń tutaj się narobiło. Ale to nic, to nic. Spędzimy ile fabryka dała i zarabiamy jakieś tam pieniążki. No tutaj ciężko coś zarobić, bo bardzo, bardzo małe są zarobki tutaj. Taka droga tam 8 km i dostajemy tylko tam 300 chyba 300 euro. Ale już za chwileczkę jesteśmy na miejscu. I nie wiem, czy po prostu nie kupić swojego ciągnika siodłowego i po prostu zacząć, że tak powiem, zwiedzać mapkę swoim. No i jesteśmy już w Stanisławowie. A, i mamy tu jeszcze po lewo jakąś firmę. Tylko ciekawe, czy możemy coś z niej wziąć tak naprawdę. Coś jest, ale czy ona jest... Czy ona to jest dostępna, to nie wiem. Byśmy musieli to sprawdzić.
Gdzie to zaparkować? No nic, spróbujemy. Tylko muszę zerknąć, gdzie to mamy. Aha, tu. Czyli tu musimy wcofać do tyłu. Okej. No dobra. Ajajaj. Nie, mam bardzo dziwną kamerę, nie umiem tak. No, chyba za wcześnie. Chyba za wcześnie. Tutaj jest to, okej. No dobra, może idealnie nie będzie, ale zawsze. Prawie idealnie, moi drodzy. Udało nam się dowieść, jestem ciekaw, ile dostaniemy karnic. O. Pol Oil. Do wszystkich zainteresowanych. Poszukujemy doświadczonych kierowców posiadających własne ciężarówki. Oferujemy interesujące zlecenie za atrakcyjne wynagrodzenie wynoszące bank. No właśnie, a czy możemy wziąć coś z banku? Katalog ciężarówek to nie. A, nie mogę. Aha, bo muszę odkryć, okej. No dobra. O, weźmiemy na przykład stąd, bo tutaj właśnie było chyba to ta firma obok. Nie, to nie było to.
No dobra. Lecimy. Po prostu lecimy. 3 km 6 minut, no to akurat odcineczek będzie jak ta lala. To jest to samo miejsce, ale tutaj pokazuje, że jeszcze mam jakąś firmę, tylko nie wiem dlaczego. Czy to było tu? No właśnie, pokazuje, że coś mamy, że coś tutaj jest, a nie możemy w ogóle tam wjechać tak naprawdę. No trudno. No trudno, musimy lecieć tak. A może to od drugiej strony w ogóle? To właśnie to gdzieś tutaj, ale tutaj możemy wjechać. Musimy wjeżdżać od tamtej strony, a może to jest jeszcze nieaktywne, po prostu jest na mapie. A jest po prostu nieaktywne, no cóż. Lecimy sobie jeszcze tą drogę i to będzie na tyle. Tutaj w Daneksie byliśmy już. Kręcaliśmy tutaj w lewo. To była pierwsza droga z Diną. No i zaraz będziemy na miejscu. Wow, wow, wow. Troszeczkę z prędkością przesadziłem. Ale coś zaczyna nam tutaj padać.
Coś nam tutaj zaczyna padać. Tutaj też już byliśmy, oczywiście, że byliśmy. No co jest grane? Kurza stopa. Ciasno tutaj wszędzie. Kurczę, można prawie dookoła objechać to. To wszystko. Także... Wow. Piotr, Piotr, co ty robisz? No i mamy to, drodzy widzowie. I w tym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli się podobało, zostaw łapeczkę i subika na kanale. No i co, do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.